Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Import pojazdów z USA, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati USA. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na 725 292 151.
Adrian Bartos Bartosiński, spotkany w Szytyku na gali TFL 34. Adrian, twój kolega klubowy Kamil Szymuszowski dzisiaj walczył w walce wieczoru. Niefortunne kolano Karola Skrzypka nielegalne. Jak uważasz ta walka do tego momentu, jak przebiegała, jak Kamil walczył?
Pierwsza runda, znaczy z mojej punktacji oczywiście tak wynika, że pierwsza raczej dla Karola, ale już w drugiej gdzieś więcej inicjatywy i tego klinczu i trafień wydaje mi się, że miał Szymek. No do momentu tej jakby podcinki zrobionej przez Karola i tego kolana, nie? Także naprawdę dużo się nie rozwiązało.
Dużo się nie rozwiązało, ale uważasz, że Kamil raczej będzie chciał w drugiej walce od razu dać rewanż Karolowi?
No myślę, że tak, no że to jakby nie ma tu innej możliwości niż rewanż teraz w tej walce.
Ogólnie tobie jak się podobała dzisiaj tutaj organizacja TFL? Ta gala jest po prostu na zewnątrz robiona, nie w hali, coś innego.
No pierwszy raz, znaczy nie, byłem na takich eventach na Babilonie, ale ciekawie zrobione.
Myślisz, że ty jakby KSW robił na takiej otwartej przestrzeni, chciałbyś sobie chętnie zawalczyć?
Myślę, że jakby była taka opcja, tylko nie wiem gdzie. <laughs>
No KSW Koloseum.
A, no tak. No jakby było w przyszłym roku, to jeszcze się załapę.
Ale to jak ten rewanż z Mamedem gdzieś chodzi po głowie, chciałbyś to jeszcze raz zrobić?
Myślę, że tak, ale jakby no nie naciskam na to. Jeśli zaproponują, to powiedziałem, że chętnie to wezmę, a naciskanie nic mi nie da, bo jakby to tylko zależy od Mameda.
Ale bardzo... Przepraszam, że ci przerwę, myślałem, że ten...
Mów.
Wiesz co, że ja ogólnie chcę cię pochwalić za to, że ty bardzo po prostu tą porażkę przerobiłeś w cenną lekcję, bo w walce z Andrzejem Grzebykiem naprawdę no zrobiłeś coś, czego żaden zawodnik mi się wydaje by nie dokonał.
No dziękuję. No gdzieś, wiesz, dała mi ta walka na pewno dużo, no bo jakby zrozumiałem, że przez jakby też brak skupienia i jeden błąd w walce, no przegrałem ją. Więc no, nieważne jak wygląda obraz walki, liczy się jedna akcja, która może skończyć walkę i trzeba być czujnym cały czas, więc na pewno nad tym gdzieś się skupiłem i w tej walce nawet bez tego bicepsu też gdzieś tego spokojnie traciłem i wykonywałem wszystko tak, jakby było dla mnie to normalne na treningu.
Ogólnie z Andrzejem Grzebykiem już macie sztamę po tej walce, że jest między wami dobra relacja.
Nie.
Czyli cały czas ten konflikt jest.
Znaczy, no ja po prostu podziękowałem mu za walkę, bo to była dobra walka, ale to na tyle.
Zobacz, jak teraz wyczyściłeś swoją całą dywizję Andrzeja Grzebyka, drugi raz pokonałeś, no to kogo teraz KSW ci zamierza? No bo trzeba kogoś ściągnąć przecież.
Nie mam pojęcia, co wymyślą. Myślę, że no jeszcze jest Artur Szczepanik, może Muslim Tulszajew też ciekawie, może jakby wygrał. Może jeszcze, wiesz, no myślę, że jest szansa, żebym zawalczył jeszcze z kimś, z kim nie walczyłem.
A gdyby ten Salahdine Parnasse chciał z tobą rewanż, dałbyś mu taką walkę?
Myślę, że tak. Ale no jakby na ten moment jeszcze nic nie wiem i po jakichś tam wstępnych rozmowach nie mam nakreślonego nadal rywala.
Adrian, walcząc w tej kategorii średniej, nie myślałeś, żeby przejść tą kategorię wyżej? No bo już mówię, no tam raczej by były też dla ciebie fajniejsze wyzwania. Mamy Piotra Kuberskiego.
Wiesz co, poszedłem raz na Super Fight, jakby zemściło się dla mnie, dlatego wolę trzymać w tej swojej kategorii. No chyba, że już naprawdę nie będę miał co robić w tym 7-7. Myślę, że ta jedna walka jeszcze na pewno się znajdzie, potem zobaczymy. Nie jestem mały na średnią, ale też nie jestem duży. Piotrek jest bardzo dużym średnim, więc najlepiej gabarytowo czuję się w 7-7, gdzieś na to 8-4. Z Mamedem, no tym warunkami fizycznymi nie odstawałem, no nawet fizycznie, nawet można powiedzieć, że byłem na to 8-4 byłem fizyczniejszy też trochę od Mameda, no ale jak widać fizyka to nie wszystko.
Jesteś zawsze taki, no, mocno zbudowany, silnie. Fizyka to nie wszystko, ale wiesz co, mam teraz takie pytanko, bo ty masz menadżera, który naprawdę bardzo dobrze żyje z UFC. Nie było zapytań właśnie z tej najlepszej ligi świata, teraz mamy tam Roberta Ruchałę, Jakuba Wikłacza, no i ja myślę, że ty byś się naprawdę świetnie tam odnalazł.
Myślę, że też tak myślę. <laughs> Na razie jestem w trakcie, jeszcze muszę skończyć kontrakt, także zrobię wszystko, co tu muszę zrobić i na pewno zobaczycie mnie za oceanem.
W tym roku walka jeszcze się szykuje w KSW?
Tak, w tym.
Walka w KSW się szykuje. Ogólnie ty jesteś bardzo medialnym zawodnikiem, nie dobijały się czasem friki do ciebie, żebyś zawalczył?
Czy już było tam z rok temu, z półtora, ale KSW nie było chętne, żeby mnie puścić.
Bo to inna formuła nawet nie tam...
Znaczy, ja nie miałbym wtedy nawet walki freakowej, tylko miałbym walkę z zawodnikiem, takim dobrym zawodnikiem.
Ze sportowcem, tak.
Uważam, że bardzo dobrym zawodnikiem z 7-7 i to było ciekawe wyzwanie dla mnie. Ale no mówię, nie udało się zrobić, także nawet się cieszę, wiesz. Friki już upadają powoli, więc...
No chociaż ten turniej Fame troszeczkę to teraz...
Znaczy ten turniej ogólnie jest ciekawy. Jak miał powiedzieć, to jest takie odświeżenie, podoba mi się jakby te zestawienia, że chętnie obejrzę, bo nawet sportowo to nieźle wygląda.
No właśnie ja mówię, nawet dzisiaj z kimś rozmawiałem, już nie pamiętam dokładnie z kim, że friki właśnie sportowcy wybijają tą patologię, że ludzie bardziej chcą tych sportowców oglądać. Wiadomo, tam wmieszamy Labrygę, Denisa Załęckiego i jest wtedy fajna mieszanka.
No też tak uważam. No nawet te friki, jakby same friki, no już jakieś te umiejętności posiadają. No, na tym ostatnim turnieju widziałem ten Alberto na przykład się nawet nieźle się pokazał.
Afrykańska maczeta, tak.
Także myślę, że to będzie ciekawe. I jeszcze formuła jest ciekawa, K1 w małych rękawicach w trybie turniejowym.
K1, tak.
Myślę, że może być bardzo dużo nokautów.
Jeśli ty miałbyś stawiać na faworyta tego turnieju, to kto by nim był?
Kurczę, powiem ci, że nie wiem, no jest...
Są dwie walki już ogłoszone. Jest Don Diego kontra Kamil Minda i jest Labryga z Sararą walka ogłoszona.
Don Diego to wiem. Don Diego,
Alberto, Norman chyba zostali.
Mi się wydaje, najbardziej szczerze, myślę, że w tej formule, że Alberto.
Czyli stawiasz na...
Bo to jest formuła K1.
Tak.
No uważam, że no gabaryt,
Czyli ten naturszczyk może pokonać prawdziwych sportowców?
różnica gabarytów, nie? Jakby to jest też nie do przeskoczenia. Wiesz, w MMA Norman by zrobił z nim co chciał, tak, ale no wiesz, różnica gabarytów w walce stójkowej jest też czasami nie do przeskoczenia, nawet mimo różnicy poziomów sportowych.
Adrian, a ty teraz trenujesz, czy na razie masz przerwę?
Już zacząłem coś robić, teraz właśnie byłem na obozie, też tam bardziej na stójce się skupiłem. Jeszcze z 2-3 tygodnie potrzebuję, żeby wrócić do zapasów i takich sparingów MMA na full.
Ostatnie pytanko. Widzę cię często na różnych galach, czy to są lokalne, czy nie. Chyba ty w przyszłości chcesz zostać trenerem, bo ty się dobrze sprawdzasz jako narożnik. Żyjesz po prostu, jak ja widzę nawet ciebie, to ty po prostu bardziej, wydaje mi się, że żyjesz nieraz walkami kumpli, którzy walczą, niż swoich. Jesteś bardziej spokojniejszy w swojej, a tutaj żyjesz, emocje są w tobie.
Znaczy lubię być w narożniku, jakby sprawia mi to przyjemność. Uważam, że mam dosyć analityczny umysł, jeśli chodzi o MMA, ale nie wiem, czy bym chciał to robić w przyszłości, ci powiem. Na razie nawet o tym nie myślę, bo jakby za bardzo skupiam się na sobie. Ale pewnie przyjdzie taki moment, że jak już skończę MMA, będzie mi czegoś brakowało w tym MMA, to będę chciał przeżywać emocje już z siedzenia spod klatki, więc myślę, że wtedy jest to do zrobienia, ale zobaczymy. No chyba, że będę tak bogaty, że już nie będę musiał być nawet trenerem.
I tego ci życzę. Widzowie na pewno chcą usłyszeć na koniec. Topuria czy Oliveira?
Topuria, pierwsza runda.
Adrian Bartosiński, mistrz KSW. Dzięki wielkie. Opa, dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.